Przeprowadzamy sondę wśród funkcjonariuszy M O dotyczącą serialu zero siedem Zgłoś się. Czy panu się podoba ten serial? Pytamy chorążego na służbie. Te pędzące auta, w każdym odcinku inna kobieta, złapani mordercy, niesubordynacja wobec szefa, a potem tylko medale, medale, wino, śpiew kobiety i medale. Jak w życiu, jak tu u pana na posterunku.
U mnie na posterunku.
Tu w papierach pan to wszystko ma.
Kobieta. Kot. Uciekł, widzi pan. Trabant. Stłuczka. Do Warszawy. Sprawozdanie. Odciski moje przez pomyłkę. Radiowóz zepsuty. Wie pan dlaczego zepsuty? Wie pan, nie ma stacyjki nowej.
Tacy, przepraszam.
I tak wszystko. Pan mówi kobieta. Kobieta. Żona mnie do domu nie wpuszcza. To, co zabronione, nie jest zakazane. I to wszystko teraz, wie pan, co się to porobiło? Tam mówią, administrację likwidują, a ja, proszę pana, papiery, papiery i jest tylko porucznik Borowicz, czy Borewicz, czy jak mu tam. Do widzenia panu. Zero, zgłoś, siedem.
Przepraszam, do widzenia.
Do widzenia. Do widzenia. Zgłoś, zero, siedem.